Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym tygodniu, który się właśnie rozpoczyna, 19 dzień maja. Cieszę się, że przez ten tydzień będę mógł Wam trochę potowarzyszyć i też po pierwsze pomodlić się z Wami, przeczytać i rozważyć Słowo Boże, ale przede wszystkim też stworzyć z Wami tą piękną wspólnotę powołanych przez serce. Cieszę się, że jesteście, witam każdego i każdą z Was tutaj obecną w tych mediach społecznościowych, tych, którzy się z nami modlą. A dzisiaj czytamy Ewangelię według świętego Jana, 14 rozdział, wersety od 21 do 26. Ewangelia według świętego Jana, 14 rozdział, wersety od 21 do 26. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Rzekł do niego Juda, ale nie Iskariota: Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, a mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Moi drodzy, nie wiem, czy to zauważyliście, ale zapewne tak, że dziś bardzo często pada w Ewangelii słowo miłować, miłuje i wszelka rodzaju odmiana tego właśnie słowa. To pokazuje nam, że ewangelista pokazuje nam, że to jest ważne, że w tym kontekście właśnie tej Ewangelii te słowo jest bardzo ważne. Co to znaczy miłować? Bo to jest pierwsze pytanie, które możemy sobie zadać. To według Ewangelii Świętego Jana, tą, którą właśnie usłyszeliśmy, znaczy przestrzegać właśnie przykazań Pana Boga. To znaczy miłować. Miłować Boga. Wiara bez uczynków jest martwa. Wiemy o tym, że wiara jest wielką łaską, ale ona się wyraża właśnie w miłości. Priorytetem jest miłość. I wiecie, co tak bardzo mnie poruszyło w tej Ewangelii? To jeszcze to słowa, posłuchajcie.
Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Przykazanie Pana Boga, naukę Jego będzie zachowywać, czyli będzie przyjmować i nią żyć, można by tak powiedzieć. A Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego. Przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. I to jest wspaniała sprawa. Przyjdziemy do Niego, będę obecny wśród nich i będę mieszkać razem z nimi. I to jest coś wielkiego, to jest piękna obietnica. Bóg chce zamieszkać w naszym sercu, chce zamieszkać z nami, chce być razem obecny. Zauważcie o tym, że z osobami, z którymi się mieszka, to nie są przypadkowo osoby, to są nam bliskie osoby, jest to rodzina najczęściej. I zobaczcie, że jeśli mam wspólny dach z kimś, ta osoba jest dla mnie ważna, ja dzielę z nim swoje życie. Mieszkać pod wspólnym dachem to znaczy dzielić z kimś swoje życie. Jezus nas do tego zaprasza. Mówi, jeśli mnie miłujesz, chcesz ze mną być, ja przyjdę do ciebie, chcę z tobą dzielić twoje życie. I to jest wspaniała obietnica, którą nam daje dzisiaj Pan Jezus. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. To wszystko, co dziś będziemy robić, nasze zadania, nasze obowiązki, pracę, no i tych ludzi, których dzisiaj spotkamy, ale przede wszystkim tych, którym obiecaliśmy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Wszechmogący wieczny Boże, prosimy Cię, pobłogosław tym wszystkim, którzy razem się z nami łączą, którzy się modlą, którzy są obecni tutaj, którzy będą oglądać to na mediach społecznościowych. Proszę Cię, dotknij ich serca, umocnij swoim błogosławieństwem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pięknego Bożego Dnia przesyłam Wam serducho wielkie, moc życzliwości, przede wszystkim moc modlitwy i błogosławieństwa Bożego. Trzymajcie się mocno z Panem Bogiem.